Uszanowanko! Witajcie w turnieju Wiedza to Potęga. Jestem Max i z wielką przyjemnością powiem wam, jak jest. No więc jest tak, że Wiedza to potęga! Poznajmy naszych dzisiejszych uroczych uczestników. Zawsze wysoko, ponad tłumem. Oto rezolutna wróżka. Rety kotlety, toż to hot dog! Prawdziwy hot dog z krwi i kości! <laughs> Ha, ha! Uwielbiam tę grę. Gorące brawa dla gracza, który spędził całe życie zdany na pastwę pięknej i zarazem bezlitosnej matki natury. Takich rzeczy to w szkole nie uczą. Powitajcie ucieleśnienie elegancji. Brawa dla naszej wytwornej księżnej. Proszę o gorące brawa dla wszystkich naszych uczestników. Życzymy im udanej wycieczki po piramidzie wiedzy! Pora wybrać kategorię pierwszego pytania. Jak tak dalej pójdzie? <laughs> Chyba padnę tu z emocji. Uwaga, uwaga, przed wami pierwsze pytanie w grze. Co za emocje! Pamiętajcie, że im szybciej udzielicie odpowiedzi, tym więcej zyskacie punktów do boju!
Jedyny na świecie ssak latający to...
Hmm, mamy tu samotnego wilka, ale może ma rację, sprawdźmy. Oto mądrość tłumu w akcji! Większość z was odpowiedziała poprawnie. Okej, sprawdźmy, dokąd prowadzi to pytanie. Pora wybrać kolejne drzwi.
Nie można mieć w życiu wszystkiego, ale raz można nagiąć zasady, zagrać kontrę i dostać to, czego się chce. Iha! Kowbojka strzeliła kontrą jak biczem. Okej, ludziska, jedziemy z zagrywkami. Są naprawdę świetne. Pozwalają przeszkodzić przeciwnikom. Wystarczy wybrać zagrywkę, a następnie jednego z zawodników. Sprawdźmy, jakie zagrywki zostały spożytkowane. <laughs> Spożytkowane. Piękne słowo. O jacie gacie! Ostra zagrywka. Nawet cię nie zadrapało, brawo. Wszyscy gotowi? Przed wami pytanie.
Który z siedmiu krasnoludków nie nosił brody?
Cóż za napięcie! Ujawnijmy rozwiązanie. Ojej, wszyscy odpowiedzieli źle. W tej grze nie sposób się nudzić, naprawdę. Pora wybrać kolejną kategorię. Uuu, człowiek parówka poszedł w kontrę. Aha, pora spuścić zagrywki z łańcucha. Do boju! Zobaczmy, kto użył czego i przeciw komu. Nieźle, wszystko gra. Nieźle, wychodzisz z tego bez skazy.
Bum! O Boże szumiący. Czas na pytanie. Spróbujcie się skupić.
W filmie Bogowie Egiptu z dwa tysiące szesnastego roku Gerard Butler wciela się w Boga.
Jeden z graczy wybrał inną ścieżkę. Czy zostanie bohaterem? Sprawdźmy. Ale urwał. Same pudła. A, nowe drzwi. To może oznaczać tylko jedno. Przygotujcie się. O, już wiem, że wam się spodoba. Pora na wyzwanie zwane łączeniem. Przeciągajcie jedno słowo do drugiego, żeby je połączyć. Jeśli się nie mylicie, znikną i zostaną zastąpione nowymi.
Połącz sąsiadujące kraje w pary.
Okej, zaczynajmy! Dobra, już po wszystkim. Kto jest najlepszy w łączeniu? Brawa dla królowej łączenia! Znakomita robota! Okej, wróćmy do naszych kategorii. Pora wybrać nowy punkt startowy. Aha, nasza dama uznała nas za godnych swej kontry.
Ja cię kręcę, co za skupienie! Sprawdźmy, jakie zagrywki wybrali uczestnicy.
Disco premia. Zamrożenie. Kupa kłopotów. Dziobaki.
Nadchodzi pytanie za niemałą liczbę punktów.
Którą częścią kończy się cykl powieściowy Władca Pierścieni Tolkiena?
No proszę, jaka jednomyślność. Czy na pewno macie rację? Wszyscy dali czadu. Mamy disco premię, tak więc podwajamy liczbę punktów. Ciekawe, jaka będzie nasza następna kategoria? Ha, ta przemyślana kontra przechyliła szalę w twoją stronę. Nadeszła pora na zagrywki. Wspaniale, wspaniale, wręcz wybornie.
Zakład. Ciapa. Dziobaki.
Uh, udało się uniknąć zagrożenia.
Ciapa.
Orientujcie się, leci do was pytanie.
Na podstawie czyjej powieści powstał film Wojna polsko-ruska z dwa tysiące dziewiątego roku?
Chcecie zobaczyć, jaka jest prawidłowa odpowiedź? Widzę, że dwójce z naszych uczestników udało się poczuć słodki smak zwycięstwa. Tak trzymać!
Zakład, wygrana i odlot. Dobra robota, wróżko. No dobrze. Czas na kolejną kategorię. Czas na kolejne zagrywki.
Bomby. Kupa kłopotów.
Nie do wiary.
Ciapa. Kupa kłopotów.
Przygotujcie się, nadchodzi pytanie.
Do którego z filmów nie napisała scenariusza Ilona Łepkowska?
Pora ujawnić rozwiązanie. Przykro mi, ale nie każdy wygra. Ojej, niestety nikomu z was nie udało się tym razem ujarzmić swoich szarych komórek. A teraz pora na coś zupełnie innego. Kto jest mistrzem gry? Przekonajmy się. Przyporządkujcie odpowiedzi do właściwych kategorii, przesuwając je w lewo lub w prawo.
Malarz czy pisarz?
Dobra, trzy, dwa, jeden, start!
Okej, pora dać odpocząć wycieńczonym palcom. Zwycięzca może być tylko jeden i jest nim arcyzwinna kowbojka. Dobrze, kochani, dokąd teraz? Doskonale, przejdźmy dalej, dobrze?
Ciapa. Ciapa. Disco premia. Kupę kłopotów.
Chyba trochę szczypie. Stawka jest wysoka. Życzę sukcesu.
W którym filmie ta znana aktorka pomagała kontaktować się Demi Moore i Patrickowi Swayze?
Wszyscy są jednomyślni, ale czy aby na pewno słusznie? To się nazywa zwycięstwo na wszystkich frontach. Gratulacje, wszyscy zapunktowali. O tak! Podwójne punkty za disco premię! A czas wybrać kolejną kategorię. No, no, pełna zgoda w narodzie. Chylę czoło, gratuluję i cieszę się, że nie doszło do rękoczynów. To już nasza przedostatnia zagrywka. Wykorzystajcie ją mądrze.
Zamrożenie. Zamrożenie.
O rety.
Zamrożenie.
Hmm? Komuś jest chyba chłodno. O, nieźle. <laughs> Bezpieczniak z ciebie. To już ten czas. Przed wami pytanie.
W którą postać wcielał się ten aktor w trylogii filmowej o Mrocznym Rycerzu?
Siedzicie jak na szpilkach. Dość tego napięcia. Odpowiedź to... No, to była robota na medal. Tym razem tylko jeden. Ciekawe, dokąd się teraz udamy? To już niestety wasza ostatnia zagrywka w tym turnieju, ale nie lękajcie się. Czeka nas jeszcze mnóstwo zabawy.
Disco premia. Disco premia.
Jeszcze jedna disco premia. O, to nie za dużo szczęścia na raz.
Bomby. Dziobaki.
Można zgarnąć niezłą pulę. Powodzenia!
Którą postać z filmowego uniwersum X-Men grał zarówno ten aktor, jak i Ian McKellen?
Jeden z uczestników się wyłamał, ale może to właśnie on ma rację. Brawa dla większości. Niestety nie wszyscy właściwie obstawili odpowiedzi. Czas przyznać premie punktowe.
Już prawie dotarliśmy do kresu naszej podróży, ale przed nami jeszcze jedna przygoda. Zaczynamy nasze ostatnie wyzwanie. Tylko spójrzcie na tę cudną piramidę. Musicie wdrapać się na sam szczyt. Im szybciej odpowiecie, tym więcej przeskoczycie stopni. Ten, kto pierwszy dotrze na górę, zostanie zwycięzcą i czempionem! Frankfurterek wchodzi do finału z nieznaczną przewagą, ale ten turniej jeszcze się nie skończył! Zamieńmy zebrane przez was punkty w stopnie. Okej, na każdym stopniu czeka inna zagrywka. Przemyślcie dobrze sprawę i wybierzcie swój cel.
Dziobaki. Ciapa. Bomby. Dziobaki.
No to tak, wasze odpowiedzi zamieniają się w stopnie. Im są szybsze, tym dalej zajdziecie. No, a najszybsze zagwarantują wam pierwszy ruch. <laughs> Ależ emocje! No dobrze, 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 emocje buzują, więc czas na pierwsze pytanie.
Nazwa jakiego miasta padała w tytule popularnego singla Davida Bowiego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku?
Pamiętajcie, żeby działać jak najszybciej. Im szybsze odpowiedzi, tym dłuższy skok wzwyż. Najwyższy czas po raz kolejny przejść w tryb zagrywek.
Dziobaki. Bomby. Dziobaki. Bomby.
Okej, pora na kolejne pytanie.
Rozgrywka w której z wymienionych dyscyplin sportu odbywa się na największej powierzchni?
Jak zwykle, im szybciej odpowiecie, tym wyżej wdrapiecie się po stopniach piramidy. Tam na górze panuje niezły ścisk. Zagrywki mogą całkowicie zmienić bieg wydarzeń.
Ciapa. Dziobaki. Zamrożenie. Zamrożenie.
Dobra, czas na pytanie. Zaczynamy!
Kto mieszka na dnie morza w domku przypominającym ananasa?
Podkręćmy trochę tempo. Na wyższych poziomach zagrywka dotyka wszystkich.
Ciapa. Ciapa.
Oto i pytanie.
Jak nazywa się oficjalny kanał telewizyjny Disneya?
Turniej może lada chwila dobiec końca, więc dokładnie to przemyślcie.
Zamrożenie. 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 Zamrożenie.
A więc oto pytanie.
Przy jakiej ulicy mieszkają Oskar Zrzęda i Wielki Ptak?
Nadeszła wiekopomna chwila, tak jest, mamy naszego czempiona!
Oto i nasz czempion. Znakomicie. Jest enigmatyczna, niedramatyczna, fantastyczna. Mogłaby być... A, w każdym razie to nasza wspaniała czempionka wróżka. Zwycięski gracz otrzymuje legendarny zwój wiedzy. Zdradź jego treść innym albo zachowaj ją dla siebie, <laughs> jak uważasz. Myślę, że gdyby duma rozsadziła cię teraz od środka, nikt z nas raczej nie miałby ci tego za złe. Pozostało mi tylko serdecznie podziękować wam za udział w turnieju z taką werwą i zapałem. Dziękuję za to. Naprawdę wspaniale wam poszło i dzięki wam świat wiedzy stał się jeszcze bogatszy. Hmm, aż łezka się wokół kręci. Do następnego, kochani. Pa, pa!